Źle zrobiłem wtedy? Raz ale odpowiedź go pytanie! Ale odpowiedz Ale na od pytanie tylko. Ile, zobacz. I trochę czerwone widać. Troszeczkę. Źle, źle, zrobiłem. Wtedy? Że On mówi "Jarek, Źle zrobiłem, że Wej, Nie no dobrze, ale weź, nie przykrzykujcie się. O. Weź kubkiem go. E. Żebym go pierdolno kupił. Bo ci do tego. A, Bo cię zdolny do tego. Ale tu... Nie o to chodzi, no nie ma co tu się kłócić A. no. To czasem. Wczoraj byłeś zadowolony, że raz lajta. Robiłem, bo po prostu ja nie zadowolony, że kurwa, popsułeś. Kto ci kazał leź do samochodu? Czy ja razem do ciebie do samochodu? A ja z żeby, ch żeby chciałem, żeby to robił kluczyk by dawno i kurwa otworzyłby i, i dawno popsuł. Nie Ale nie ja nie durny leź po samochodach i psuć! Nie durny ja z czegoś kurwów. Ile mi? razy le Ile boję. razy, razy? ostatnio przyszedłeś. daj jeść! Można sałatki warzywnej! Można! Bo ty nie możesz sałatki, bo tu jest majonez tam. Kurwa. Majonez jest. Dawali mnie, dawali nie mnie. Się. Dawali. Śmietana. Ja plakać wywieszę kurwa i poczytać sobie co można, co nie. Jeść. Nie. Poczytać sobie. Pomidory ze śmietaną. Też nie można. No ze śmietany nie wiem czy śmietany można. Dawali to mnie. Białko jest. Dawali. Mm. Dawali. Ja płakać gdzieś pomiesimy, co mm. można, co nie. Ja zaraz powieszę. No i dobrze. Już majora nie ma wszystko. Usunęłem. To usunęłeś? ściana już pusta. Ja będę no swoje wieszy. Ja i... No właśnie, bo mnie będzie tutaj mnie. No i da. się męczyć. I właśnie, starczy mnie się męczyć. Starczy. Starczy męki z tobą mnie. Starczy. Ale ty już działał w czwartek jeszcze. Podziałał, ja ale to podziałał i przestał działać to, działa, to działał trochę bo on <laughs> się otworzył i zaczął dymić się te, jak rozrusznik <laughs> i on, <laughs> rozrusznik Patry przyjechał zmienił ten GPL inny kluczyk zaczął działać ale nie uruchamiał się się. od razu nie uruchamia nie może coś, się może coś w ten przywody są, że o. nie chce Muszę cię, albo y, te jest. I, i już... oglądał w końcu? Oglądał jakiś Fachowiec Wiesz oglądał? No. Widziałeś taki... tego ryżego sukę pawełka z A no. Widziałeś? Znaczy ja go nie widziałem, znaczy ja go widziałem, no, jak, jak wtedy jak karetkę. No, tak. Widziałem z Warszawy, To on tak. był. Przyjechał i jeszcze jeden chuj przyszedł taki. Wiesz, tak, rok, rok, się... rok czasu. Wiesz kim był? Jest mechanikiem. Rok czasu, to ty wiesz co? To rok I, on zna się trochę, on powiedział, że... że co? Jak ja powiedziałem, jak, jak ja powiedziałem, mówię, rozmawia, mówię bardzo. Ryży mówi, stąd można dostać, przewody te wszystkie. A. Ja mówię, Ryży, Ryży, a, mówię, Ryży, a, mówię, a, bo ja a, na jego Ryży nazywam. Nie to niech nagle na szpilkach byli. Ryżek ja mówię, robię, wiesz ja co, e, dam ci łopatę i od lepiej chyba dostać rozrusznika kurwa. E, a ja nie znam się, mnie nie pytać. Nie, ale, ale ja znam, ja do Ryżego mówię no. e, i moje lepiej. No tak, a jakiś chuj podeszedł, podjechali pod bramę, ja mechanik, wyższy od ciebie, może na no majora trochę wyższy, Go, gojorka tego i wiesz co, ja mechanik. Nie będziesz zwiść, nie. Daję 100 zł. Aby zrobił. 100 zł płacę. Dużo. Nie, dużo no dużo. Ja mówię, tak to się nie robi, panie. Chuj, pan do ci po górę. Panu. Ponie w bocie jemu. Chuj pan doci po górę. Moskiem trzeba sukić. Ja mówię, wiesz co? Moskiem cię trzeba pierdolnąć dobrze. Nie. Ja przyniosę taki kurwa... Od węgla młotek, co się rozwija, takie duże bryły, jak pierdolę ty tu padniesz, hmm. wiesz, człowieku. Mówię, a wy mi łapy z kieszeni, bo chuj ci pogryza, wiesz o tym? I będzie śmiesznie, że bez, bez podnokci be będzie żył. Wiesz, ja. tak, bo tak się mówi, wy mi ręce z kieszeni, bo chuj ci no. podgryza. Ej kurwa, postał, postał, dobra się, do widzenia, panu. Mówię, do widzenia, człowieku. Ka się więcej zdjeć lepiej. Mówię. A nie będziesz kurwa. Tutaj no co co, w końcu co widzisz działa Ale już go naprawił, czy będziesz czy będziesz, będziesz go naprawił, czy będziesz czy będzie Nie kławą. wiem, czy będę. Nie. Ja się chcę żyć. No, no, ja nie chcę żyć. A co to ma życie? Co A się... nie żyć. chcę żyć. Chciałem, żeby odejść całkowicie do ziemi, nie do ziemi, ale na chróż, spalić, żeby mnie spaliliście i wszystko. A niech spalić się nic, bo chcę. Zakaz, zakaz jest palenia ogniska. Chciałem i będę pić mleko. Pojadę, jeszcze kupię mleka, czy więcej będę pić to. i koniec. I co? I potem znowu będziesz dzwonić kurde? Nie, nie będę dzwonić, nie będę dzwonić. Chcę zacznąć. Ja teraz też się żałuję, że dzwoniłem wieczorem. Przepraszam ciebie, że... Ale daj ty spokój mi, tu ja nie będę dał ręki na takie rzeczy. Co ty mi tutaj wyopowiadasz? Za wszystko. Ty tutaj masz... Chcę przeprosić. Ty masz misję do zrobienia. I koniec. O. I powiem, chcę się wykończyć, żeby wy mieli wszyscy lżej i... I tak dalej. Od Majora. Ale samochód Aś. to nie jest koniec świata, Krzysiek. Aś. Dla mnie koniec świata. Skończyło się dla mnie. Samochód przez samochód. Tak, tak. A to samochód? Tak. To sznowy będziesz miał. Kupisz drugi. Tak. To jest rzecz. Krzysiek to jest rzecz, tylko rzecz. Tu nie ma czego ryczeć. A do Asterki, bo do drugiej tamtej, pamiętasz? Pamiętasz tam tą osterkę? Też bagałem, też mogłem. I jak kupiłeś tą to co było? Była radość? Czego płac Nie ma tu co płakać, bo to nie ma sensu. Była radość czy nie? Jak kupiłeś drugi? Była radość czy nie było radości? Mów. Proszę odpowiedzieć mi na pytanie. Kupisz drugi samochód i będzie popłaczał. Kurde, czego tutaj płakać? Ze samochodem? To nie człowiek. To nie człowiek. Jak nie, się, się dwojem, Ale będziesz miał drugi. Wiesz, wiesz. Zbierałeś. Dwa dni zbierałeś. Będziesz miał drugi samochód. Po co to? Lepszy. Wybierzesz sobie taki, jaki będziesz... Podziejemy telefonu, zobaczymy, czy tu na środku to tej, który ja wybrał. Czy no. stoi samochód? No to kurde, jak wypłacę ci pieniądze, a ekspresowo wypłacałeś, to nie na mój kaderszko, na majora. No to major ci da pieniądze te co za zbierałeś. Chujada! Ekspresowo musi Chuje być. Chujada! Musi dać, no zabierałeś. Chujada. Trzeba to policzyć, normalnie usiąść, porozmawiać. I jak ekspresowo wypłacałeś, to pieniądze powinny dzisiaj być nawet chyba, albo najpóźniej jutro. Chujada. da. Najpóźniej da. dzisiaj albo jutro pieniądze. Chuje da. da, Da musi dać, no. Do takiego wała nie zrobi, to przed całym, przed całym światem. No nie raz robił wała. Już jak dawno powinien mieć e, Opel. I na jego kanał był, był raz nagrywany. Pamiętasz? Jak... A kurde, ja nie pamiętam kiedy to było. Pamiętasz dobrze. Było? Tak, A było. Normalnym? Było. I ludzie pamiętają i chuja oddał. Tak. A. I chuja oddał. Halo. Cześć. Słucham? A ty major wypłacaliście na ekspresową? No tak. No to dzisiaj pieniądze powinny być. Dzisiaj nie. Jutro albo pojutrze. To no to, to, to. Dwa, trzy dni. Ja jestem starszy człowiek. No to jutro. Bo SMS przyjdzie, bo z banku mają numer. A co? Mój dom, moje wszystko. No. majora. Majora dom? To będzie majora. O. No dobra. A ty są... Do widzenia chuj stary Na co ty te telefony odbierasz? Właśnie. O co ty się ty męczysz Potrzebnie. tymi telefonami? Panie Krzysztofie, mam do pana pracę. Żeby pan nie był zły, pan się zapłacę dla pana 10 zł, czy pan mi sklei buta. No, to ten Skleje. na kamerze to jest, to patrz, jak się nie podejmiesz. No, jak się nie podejmiesz, to, to ja od razu zapłacę. Nie chcę. Nie chcę, za darmo skleję. O, a to moje też pokleisz za darmo? <grym w <grym <grym w <górę> to czekaj, nie ja ogłoszenie masz. postawię. No właśnie. Szef za darmo robi. Dobra. Nie. O, i to a jest ja człowiek. Chcę dać po prostu na, na... Nie na mleko, tylko na wodę ze źródła świeżą wodę ze źródła i chcę, żebyś po prostu mi 70 zł dać, żebyś mi buty po prostu skleił, czy pan, jest ciepło? One wyschną. Co? Buty. One wysną. to ja będziesz kleił? O. o kurde, to trzeba ten, napisać zakład szewski. Zakład szewski darmowy, bo on darmo o, robi. A ja do razu zap mogę zapłacić od razu? <noise> Dziękuję. O. A czemu pan nie chce? Bo ja to darmo dla ciebie robię. A czemu? A ty mnie ten kolach bił? Przepraszam bardzo. Co, bo da się skleić? Ten Teraz się ja zobaczę. Ten był dobry? Ten dal, tylko jeden jest. Daj się rady. czemu nie? Daj no, się to rady. To narzędzia dawaj. Bo dobry te. bo dobrze da chodzi. Się rady. W nich. No. W tych. Ale da się mają takie jakieś kolce, da się no. rady. Ten może... Nie ma po ślizgu. Nie przyjmuję do naprawy tego. A klucza znów zabrałeś. A wczoraj lajta robiliśmy. O, dałeś godzinę. Pójdziemy że... na złą na ślad. Zobaczysz z samochodu. Czy ten jest? Tak. Czy ja tego oplać nie będę? Nie Tam ten lepszy jest. Tam ten lepszy. I tam, o, za dwa dni będzie pieniądze, to za dwa dni kupisz. Czego? I to nie ma co ryczeć nawet za samochodem. Zmówiony. A ja. O, będzie że, że węgiel. Trudne będzie, nie? Nie. Nie, nie, nie trudne. Nie trudne. No. Dla mnie nie ma nic a, trudnego. Te przy... Jak no. mój tatu święty pamięci i mój wujek, no. o takie buty o że skóry robił. Że on, no. Wiesz, no. dobrze się tak Takie o buty robił. No. I jeszcze robił, wiesz jakie? No. Wojskowe takie. A, a ja byłem w tym. Wiesz. A ja byłem, słuchaj, wiesz? w muzeum. I ja wziąłem, a ty zbierał tym. No. Części zbierał. No, do, do astry. <laughs> części, ja szukałem części do Astry. A co drobiazgi, to wiesz? Ja nie, a gdzie Ta, byłeś? Byłem w Augustowie nad tym. Ta, a ty ja to Luna ten film, nad w Augustowie. No. No, tam na plaży takim wykrywaczem. No można chodzić, nie? To co, to znalazł? Gwoździ więcej na... Przy, Przywieści gwoździ? Worek? No, nie. Gwoździ worek do prostowania. O kurde, będziesz miał gwoździe do Różne nie. rozmiary, jakie chcesz. Takie, takie, takie... Różne. To są ktoś na... trochę. Ale, tylko. Ale, ale przepraszam bardzo, ktoś zakupuł głosie. O, weź, o, weźmiemy te... Będzie Będzie różne odpło... Będziemy prostować. No, <laughs> gwoździe będziesz prostował. Drugi zawód. Zajęcia ile? Buty klejeni, gwoździe prostowanie. Kurde. Ja to zrobię. A tutaj nikogo nie było, ci mówię. Ja to zrobię. Zaraz przyniosę klej, Budapry. No. Papier ścierny. Czynić, kurde, ten do mierzenia. Co? Czynić do mierzenia. No właśnie. Ja po to tu przyszedł. Ja komputer, wszystko pochowałem. Temu ja lajta, ja powiedziałem, to jest nagrane, że po prostu temu to? chcę na niego pomóc. No dla to Krzyżka. dobrze, bo tyle ja mówię, dla krzysztofu nie ma co płakać, nowy samochód będzie. Właśnie, Wiem, dlatego. Co? O, no. dwa dni. To idź pokleja. Dwa dni i po prostu. A i ten trzeba podkładkę przykleić, co? Do, do tego, co? Nie, jest robota No jakim ja zadowolony? Siedząca Major kucili się, krzyczał, cały te, a kurwa daure. Tak się nie kucili, robota. Że głosy pochrypli. Ty też Bo, się zachrypnięty. Kurwa krzyczeli wczoraj, kurwa, kłócili się, przychodził, szarpał mnie, cały te prawie bili się ja nie to. chciałem się bić z tobą, a ty mi uderzyłeś. To przeprośmy teraz. Ty bo ja nigdzie mnie. tak nie pójdę, bo ja nie jestem żadnym konfidentem, nigdy w życiu nie byłem i po prostu co przeproś. Proszę przeprosić mnie. Proszę przeprosić Astrę Ja nie zrobiłem nic. Proszę astry. przepraszam. No, przeprasz Astry. No ja przepraszam, no... To jest ją uczały. O. Ja nie będzie bo. Jak ona na, na żyleczki idzie, to to już teraz nie trzeba to całować, trzeba ją chować do grobu. <laughs> astry trzeba chować, a zaraz będzie... A jaki kolor? zdradzisz? Kolor Czerwony. Też zielony. Ciemny zielony. Ciemniejszy niż ten? Ciemny. O kurwa, ty lubisz zielony. Ciemniejszy. No to za dwa dni trzeba będzie jechać i brać kurwa, no. Może jutro przyjdą, nie? Major? Ale trzeba pojechać dzisiaj, czy jeszcze stoi, bo zadzwonili, ktoś zadzwonił, że... Bo oni powiedzieli, że po prostu oni mogą przyjechać, zabrać, wziąć lewetę, oni wezmą lewetę no. i po prostu ściągnął ten samochód, pójdzie no. na złom, zapłacą 500 zł no. za ten samochód. No. A, się do... Tam ten będzie, dołoży się do tamtego. Tak. No to dobrze, bardzo dobrze. Właśnie I tak trzeba zrobić. Ja jestem. Prze... O tym jest film nagrany. No, a ja widziałem chyba. Jak wychodziliście? Właśnie jest pasat. To idź po te. Kawałek. Weź. No to będzie drugi film. Krzysztof naprawia. To długi. O, no będzie pocieszony. Proszę zgłosić i podbiór. Dobrze, ty ja to kurczaka. A ja tego wyjmę. A, a ty kuczaka gotowałeś? Czy nie? Co? Tego kurczaka gotowałeś? Nie, łódko jest. Już dawno to... zjedzony ten, a, tak? bym ale, got... ale gotowałeś, tak? No. Ja no, bym też wziął. kawałek spróbował. Hmm? A ty nie masz cukrzycy. Dlaczego ty gotowane jesz? Wiadomo. jakie być chudy. Tara będzie mierzyć. Stara tak. Tobie zmierzymy. Dobrze. O, mierzymy we trzech. Igił zabraknie. <tod> to idź. Na... No. A, a ja nie wiem, gdzie leży ty, ta nowa. Słyszysz? On wędzony. Bo po oni przyjechali, drzewa nie ma. No widziałem, no. A gdzie to drzewo tam? Tam jest i tutaj. No... Szedł być koło drzewa i nie widzę. A widziałem. nie zwróciłem uwagi nawet. <noise> Bo nie ma na... czasu. No to co? trzeba on, iść po On nie ma na wszystko czasu. Ja szukam złota. Na o. plaży, jak znajdziesz... Nie, chyba pociąg złote. Skrzynie, jest... o pociąg złoty, a to tu no nie tutaj szukam, bo a to, to nie na plaży. Nie w góry jechać, chyba jedziemy w górę. W górę. No. Będzie samochód, pojedziemy w górę będziemy szukać. No, będzie... Krzysiek będzie szukał, on wyniucha szybciej. Nie wiem, czy Opel ten czarny brać, czy co? Jak radzisz? Jak radzicie? Ja nie wiem, nie który lepszy, który z tego nie bierz, bo no. on na N-kach, jest N, a ten Passat, on... Duża cała ta jest. Yy, Bogaźnik. Bagażnik, kurwa, wyśle, to ma, nas dwóch by on schował i kurwa, do lasu tak. jeszcze. To dlatego on chce kupić takich, żeby mnie zamierzenie cukru wywiezie, a ciebie nie wiem, zamierzenie samochodów i wywiezie nas <ścoughs> dwóch. Zabieranie butelek. O, zabieranie butelek z mlekiem. O, właśnie. Będziesz zbierać butelki. O, dobra. Worki dam i będziesz swoje butelki zbierać. Chodź, idziemy po ten, weź klej i ja wezmę ten. Zaraz tobie zmierzymy, zobaczymy co ty taki bohater. Ile ty cukru ty masz w cukrze. Ile cukru masz w cukrze? No, idziemy. 100%. 100%. To ten.